Witam wszystkich serdecznie, tutaj S C T StarCraft i zapraszam Was do obejrzenia meczu pomiędzy Kvothe Protossem po prawej stronie i Rogmanem, rogMoManem, hmm, Momanem, niech będzie Momanem, e, po lewej stronie i jest to mecz nadesłany do mnie przez właśnie tego tutaj widocznego Protossa, zwanego Kvotem, em, który jest podobno w lidze Masters i to na jakimś wysokim miejscu, więc nareszcie będziemy mogli zobaczyć powtórki z jakiegoś wysokiego poziomu. No i oczywiście nie super wysokiego, bo oczywiście prawdopodobnie obaj ci panowie są troszkę gorsi od White, który też gościł już u mnie, ale tak czy inaczej będą na pewno, na pewno dużo, dużo, dużo lepsi niż ja. W związku z czym już nie mogę się doczekać do, na obejrzenie całej tej powtórki. I cóż, jest to P V Z. P V Z na dość dużej mapie, na mapie, w której zabezpieczenie ekspansji jest chyba najprostsze spośród wszystkich map w aktualnym map poolu do bety Heart of the Swarm. Wobec czego, no mówię, spodziewam się gry makro, spodziewam się naprawdę długiego, czegoś ładnego. Mam nadzieję, że jesteście tutaj ze mną i że z uwagą obejrzycie ten mecz. Widzimy, że MoMaN troszkę wcześniejszy spawning pool robi niż standardowo. Przy trzynastu supply był spawning pool, zwykle robi się przy czternastu, ewentualnie hatchery first i bodajże szesnastu. A jeśli chodzi o kwotę, no to chyba będzie tutaj Forge Fast Expand, tylko pytanie, czy będzie to może Nexus First? Nie wiem, tak mi się wydaje, że Nexus może być pierwszym zagranym tutaj budynkiem, w związku z czym ten dosyć wczesny spawning pool Zerga może się okazać dosyć niebezpieczny, szczególnie że Zerg wie już, że tutaj e, kwoty nie ma. Ten Overlord raczej nie zdąży dolecieć, żeby sprawdzić, czy w tym miejscu e, baza czerwonego Protossa już się znajduje. E, ale jeśli wybudują kilka zerglingów i wbiegnie od razu tam, gdzie trzeba, istnieje szansa, że wyrządzi jakieś szkody. Spójrzcie na to, zerglingi, e, dwanaście sekund do końca, trzecia minuta, a tutaj jest Forge, który dopiero za trzydzieści sekund będzie wybudowany, więc te zerglingi spokojnie zdążą dobiec tam, gdzie trzeba, o ile, o ile skieruje je w dobre miejsce MoMaN i wygląda na to, że jednak zmierza w dobre miejsce, chyba że najpierw po prostu leci do środka, a potem pobiegnie do bazy Protossa. Czy on cokolwiek wie na temat tego, gdzie jest Protoss? Nie ma pojęcia. No zobaczymy, zobaczymy. Wszystko się może zdarzyć w tym momencie. Jeśli te zerglingi wbiegną do bazy, to nie sądzę, żeby to było rozstrzygające o wyniku tego meczu, ale może naprawdę sporo kłopotów sprawić naszemu Protossowi, wobec czego no trzymamy kciuki. Jest tu już Probek. Czy Probek będzie w stanie na dostatecznie długo zatrzymać te zerglingi, czy zdoła wybudować gatewaya i zablokować? Nie zdołał wybudować gateway i zablokować. Musi w tym momencie cofnąć wszystkie albo dużą część swoich probek kvothe. Musi je dobrze mikrować, żeby jak najmniej stracić, żeby ten kanon zdążył się wybudować, bo w przeciwnym wypadku można naprawdę go stracić. Zerglingi rzucają się na kanona, ale nie zdołają, nie zdołają zniszczyć tego kanona, wobec czego nasz czerwony protoss zdołał się wybronić przed tym w miarę wczesnym atakiem. Wow, to była naprawdę bardzo dobra obrona. Nie wydaje mi się, co prawda, żeby MoMaN podjął dobrą decyzję. Moim skromnym, e, diamentowym zdaniem powinien po prostu podlecieć do Nexusa i zacząć harasować probki, a nie próbować zniszczyć tego kanona. Owszem, gdyby go zniszczył do końca, ostatecznie i w ogóle, to prawdopodobnie wygrałby ten mecz, ale z drugiej strony, no, pewien niedosyt pozostawia ta decyzja moim zdaniem. A tymczasem u Protossa jest już drugi Nexus, Zelota w drodze nie ma, ale Cybercore jest już w drodze, czyli będzie to niezły timing na Cybercore. Pro, Probek, zbuduj pylona i znowu, znowu dokładnie ta sama sytuacja co wcześniej, znowu będą stracone jakieś probki, znowu muszą zostać cofnięte. Ten kanon ma już dużo mniej zdrowia i w tym momencie bardzo dużo zerglingów wpada, a mój komputer przycina. Bardzo, bardzo, bardzo dużo zerglingów wpadło do bazy, więc w tym momencie w bardzo dużych kłopotach kvothe. Gdyby tam wybudował tego pylona i zdążył chociaż troszkę, chociaż troszkę opóźnić te zerglingi, wówczas kanon mógłby dużo dłużej atakować. Bardzo niedobra sytuacja dla Protossa. Są zakolejkowane już w tej chwili trzy zeloty. Musi jeszcze zdążyć wybudować gdzieś tutaj jednego kanona i przyblokować to wejście, chociaż nie, więcej zerglingów już nie będzie, już są wszystkie zerglingi. Zerglingi zdołały zniszczyć zelota, ale same padły wszystkie oprócz... Nie, jeszcze dużo zerglingów zostało, jeszcze dużo zerglingów zostało. Nie najgorzej sobie kvothe z tym daje radę. Bardzo dobre, ale z drugiej strony to jest poziom master, o czym ja w ogóle mówię. Ale z kolejnej strony traci probki. Ile już probek? Zostało zabitych szesnaście probek. Nie wyobrażam sobie, jak w tym momencie kvothe może wyjść zwycięsko z całego tego meczu. Naprawdę jest w bardzo, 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 bardzo złej pozycji. Zostało mu w tym momencie raptem pewnie dziesięć probek, piętnaście probek, okej. Ale to jest bardzo, bardzo, bardzo mało. Czy wreszcie zostanie zabezpieczona ta baza? Kolejne zerglingi biegną, tylko cztery tym razem. Ale to i tak jest troszkę, to i tak jest troszkę. W tym momencie musi rogMoMaN produkować więcej probek i zabezpieczyć tą bazę. Jeden zelot będzie mógł w stanie, owszem, dosyć długo wytrzymać w tym przejściu i walczyć z tymi zelotami. Spójrzcie na to micro swoją drogą, najsłabsze zerglingi są cofane i zelot znowu pada i znowu zerglingi wpadają do bazy. To już jest trzeci raz, jak zerglingi wbiegają do maina. Do maina kvothe. Znowu muszą być cofnięte probki. Na szczęście są już dosyć mocno podniszczone zerglingi, ale znów strata czasu wydobycia. To jest po prostu przerażające. Dużo więcej powinien zainwestować moim zdaniem kvothe w obronę. Wiem, że łatwo jest to mówić nie grając. Też zarządza probkami, zarządza probkami bardzo dobrze, ale troszkę ich pada. Czy jeszcze jakaś została zniszczona? Dwie kolejne zostały zabite probki. I ostatni zergling pada. Okej.
Może się wreszcie ustabilizowała ta sytuacja. Jest Overlord tutaj, jest trzecia baza dla Zerga. Zerg w tym momencie ma czterdzieści harwesterów przeciwko dwudziestu sześciu w tej chwili probkom dla Protossa. Jest wreszcie kanon do obrony i ostatni, kolejny w zasadzie, nie ostatni prawdopodobnie, Zelot chronoboostowany, by wreszcie zabezpieczyć tą bazę, ale nie wie tego kvothe. Zerg już dalej nie wysyła zerglingów, teraz już makruje, makruje po prostu na maksa. Zergli, z, tfu, dronki, injecty, dwadzieścia pięć workerów swoją drogą tutaj w tej bazie. Troszkę przydużo, będzie musiał być, być jakiś transfer zrobiony. Tu jest szesnaście i optymalnie. Um, I ta baska już za kilka chwil będzie gotowa. Eee, Okej. Czyżby, czyżby kvothe przygotowywał się do wzięcia kolejnej bazy? Bardzo słusznie. Szkoda tylko, że ten Overlord już za kilka chwil zobaczy, że ten Nexus jest grany um, i, i będzie mógł zareagować adekwatnie do tej sytuacji. No zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze gra nie jest przesądzona, ale moim zdaniem Zerg ma w tym momencie na tyle dużą przewagę, że jeśli nie zrobi jakiegoś naprawdę dużego błędu, to będzie mógł wygrać ten mecz. Będzie ten, ten mecz mógł wygrać i to dosyć przekonująco. Czy ten Overlord doleciał tam, gdzie trzeba? Nie, nie doleciał, jeszcze nie wie, że kvothe ma trzeci Nexus w drodze. Jest za to Overseer, który już za kilka chwil zobaczy wszystko, co jest w bazie Protossa, ale hm, spójrzmy prawdzie w oczy, w tej bazie jest bardzo, bardzo, bardzo niewiele. Poniekąd jest to słuszne. W tym momencie kvothe musi zadbać o, o swoją ekonomię i musi odrobić straty poniesione, no tak, te bardzo wysokie straty poniesione na początku meczu. Probki wyglądają coraz lepiej, dwie bazy już są wysaturowane. Chyba nadeszła pora, by zacząć budować troszkę jednostek, a przede wszystkim troszkę budynków produkcyjnych. Ten, ten changeling już za kilka chwil straci swój żywot. To jest piękne, że jeden probek jednym swoim strzałem z Particle Beam jest w stanie zniszczyć changelinga, chociaż ta jedna jednostka zergowa nie jest O P. A mam was. I podwójny Stargate. Zważywszy na to, że jest to Heart of the Swarm, może to być dobra decyzja, um, ale tu jest też Spire i chyba będą mutaliski. Oracle są w stanie bardzo szybko zrobić z linii wydobywczej yy, brak linii wydobywczej. W każdym razie bardzo, bardzo, bardzo szybko zabijają dronki, probki i S C V-ki. Wobec czego jeśli uda się dobrze zagrać tymi oraklami, bo zakładam, że będą to orakle, być może niesłusznie, wówczas ma rogMoMaN spore szanse na wybronienie się. Jednak Voidreje. Jednak Voidreje. Voidreje w Heart of the Swarm dostały buffa, dostały solidnego buffa, ponieważ zadają więcej obrażeń bez żadnych, bez charge'owania, nie wiem jak to po polsku powiedzieć. Um, I mają specjalną umiejętność, która na żądanie pozwala zwiększyć obrażenia zadawane przez Ultralisk, przez Void Raya. Także, także okej. Może, może to być jakaś w miarę rozsądna i dobra decyzja. W tym momencie widział mutaliski, widział mutaliski i zerglingi, więc zdecydował się skancelować te Void Raye i zacząć budować Feniksy, ale może być na to troszkę za późno. Tu jest już dużo tych mutalisków, w tej chwili jest ich trzynaście, pechowa liczba mutalisków. Dwie kolejne bazy dla Zerga swoją drogą, warto zwrócić uwagę na to. I czy ma jakkolwiek jednostki kvothe? Kvothe ma kilka Feniksów, dwa Feniksy, ale to jest troszkę zbyt mało. Mutaliski po ostatnim buffie dla prędkości zyskują bardzo dużo. Photon Overcharge rzucony bardzo słusznie, ale Mothership Core został zniszczony, więc to jest ostatni Photon Overcharge. Tyle tylko, że te jednostki dosyć długo będą walczyły z tym Nexusem, zadają stosunkowo mało obrażeń, ale, ale te zerglingi i probki giną, musi wycofać probki, tak jest. I kilka Feniksów jest, jest to troszkę zbyt mało Feniksów jednak jak na tak dużą ilość mutalisków. Okej, ile jest pięć Feniksów w tej chwili na mapie, to jest wciąż trochę za mało. Mutaliski zostały, kilka z nich padło, ale wciąż jest ich dużo. Wciąż jest ich trzynaście, co więcej. E, jeśli chodzi o produkcję, więcej mutalisków, więcej zerglingów. Trzecia baza Protossa została zniszczona. W tym momencie musi bardzo dobrze mikrować swoimi Feniksami kvothe, jeśli chce wyjść zwycięsko z tego. Dobrze, że ma trzy Stargate'y. Jest też już upgrade do zasięgu Feniksów, to jest bardzo dobra decyzja. Dziwię się troszkę, że Zerg tutaj rozdzielił te swoje mutaliski, ale prawdopodobnie jest to po prostu ustawiony rally point w to miejsce. E, no, musi tutaj zrobić chyba tech switcha yy, MoMaN, ponieważ tak jest. No, nie jest to strict tech switch, ale musi zacząć budować koruptory, które są dużo silniejsze przeciwko Feniksom niż same mutaliski. A, a z kolei kvothe musi, no, po pierwsze zacząć budować Void Ray, co zaczął robić, ale musi też chyba wziąć tą ekspansję jak najszybciej. Tak jest, musi znów popracować nad swoją ekonomią. Szkoda tylko, że kvothe nie wie, że twie, te dwie bazy tutaj są już gotowe. Gdyby wiedział, prawdopodobnie mógłby e, troszkę je poharasować. Pięć koruptorów w drodze jest już na mapie w tej chwili. Dwa koruptory plus pięć to zwykle daje siedem koruptorów. E, no i dronki, dronki, dronki. E, w tym momencie <clears throat> wydaje mi się, że kvothe ma jeszcze szansę w tym meczu. Nie powinien się poddawać i bardzo słusznie, że się nie poddaje, ale musi mieć naprawdę trochę szczęścia. Jeden pojedynczy mutalisk harasujący tutaj przechodzące probki i wszystkie Feniksy zostaną wycofane, by go zaatakować. Mógłby tro, no, gdyby wiedział, gdyby kvothe wiedział o tym, że tutaj są te baski, mógłby mm, troszkę je poharasować, mógłby odwrócić uwagę Zerga od, od makrowania, od budowy kolejnych jednostek, tylko właśnie zmusić do jakiejś akcji. Ale niestety tak się w tej chwili nie stanie. Te dwa... Hmm, jakie jest ładne słowo na pup w polsku, po polsku? Kupkające. Te dwa kupkające creepem overlordy już za kilka chwil. O, jeśli zobaczy ten transfer dronów, tak, będzie wiedział, że tam są te baski, będzie wiedział, że tam są baski. To jest doskonała sytuacja w tym momencie dla kvothe.
Jak Zerg zdecyduje się to skontrować? Mutaliski i koruptory oczywiście. Jest dużo Feniksów, przeciw, Feniksów przeciwko samym mutaliskom. Spokojnie dałyby sobie te, te Feniksy radę, ale niestety przeciwko koruptorom może być trochę gorzej. Musi tutaj zarządzać dobrze tymi jednostkami, musi je bardzo, bardzo, bardzo dobrze mikrować. Uciekaj tymi Feniksami, bo jeśli nie straci je wszystkie natychmiast. Troszkę miss micro, troszkę w złym miejscu był w tym momencie e, kvothe i nie widział, nie widział tego, co się tutaj dzieje. Że nadleciały te jednostki, stracił kilka Feniksów, ale jeszcze nie aż tak dużo, no i koruptory. I kariery w drodze, tak? Proszę Państwa, to będzie mecz, w którym są kariery. Niesamowite. Jak fajnie jest wreszcie widzieć taki mecz. To jest po prostu piękne. Zwróćcie uwagę na to, że Feniksy mają w tej chwili już zasięg siedem dzięki upgrade'owi, czyli mają zasięg chyba, e, wydaje mi się, że równy koruptorom, nawet większy od koruptorów, więc w tym momencie Feniksy mogą mikrować koruptory. Oj, bardzo dużo zerglingów. Jest working z kilku zelotów. Powinien Photon Overcharge zostać rzucony, ale musi w tym momencie Feniksy, na Feniksy uważać, musi mikrować Feniksami. Nie robi ani tego, ani tego i w tym momencie w tym momencie wszystkie Feniksy padają. Zostało kilka Void Ray i te Void Ray powinny dać sobie radę jeszcze tutaj i powinien być rzucony dokładnie tak. Powinien być rzucony Prismatic Alignment, trochę zerglingów pada, Photon Overcharge rzucony, wybroni się! rogMoMaN niestety nie da rady moim zdaniem rozwalić wszystkich tych jednostek, jest go zdecydowanie zbyt mało, zbyt mało zerga. Szkoda tylko, że ma on tak dobrą ekonomię e, i, i nie będzie w stanie kvothe go outmakrować, ale mimo wszystko niesamowite, niesamowite jak potężny od ostatniego, e, od ostatnich zmian jest Skytoss. Jeszcze jeden Void Ray zostanie zniszczony? Nie, nawet nie, więc w tym momencie Protoss jest już na trzech bazach, a już niedługo niestety będzie na dwóch, ponieważ tu zostało bardzo mało minerałów. E, przeciwko Zergowi, który jest na raz, dwa, trzy, cztery, pięciu bazach, ale tutaj cały czas tej haczerki nie ma. Dronki są transferowane oczywiście bardzo słusznie. Kolejne dwie ekspansje, bardzo chciwy Zerg. Bardzo chciwy Zerg, a wiecie co, czasem, nie zawsze, ale czasem dzieje się z chciwymi graczami, w szczególności chciwymi graczami, yy, Zergami, przegrywają. Czasami, rzadko, bo rzadko, ale czasami przegrywają. Kolejne Feniksy w drodze to też może być dobra decyzja, ponieważ w tym momencie nie bardzo ma w co pójść MoMaN, chyba że pójdzie w hydraliski. W takiej sytuacji oczywiście ten R przy odpowiedniej ilości hydralisków nie będzie skuteczny. Co ciekawe, tu są budowane tylko spore crawlery, nie ma spine crawlerów. Chciałbym zobaczyć Warp Prisma z kilkoma zelotami, ale obawiam się, że chyba nawet Robo nie ma wybudowanego w tej chwili na mapie. E, czy można podejrzeć budynki? Structures, T. Nie ma na mapie Robo. Tak, wydaje mi się, że naprawdę dobrze, dobrze byłoby zrobić tutaj jakiś atak Warp Prismem, ale w tym momencie prawdopodobnie nie ma też za bardzo na to surowców rogMoMaN. Musi się wycofać, żeby nie stracić żadnego z Feniksów. Ostatni strzał nie zdołał zniszczyć tego Feniksa. dziewięć H P-ków. Także fart, farcik ze strony kvothe. No i cóż, widzimy w tym momencie, że jest pięćdziesiąt supply przewagi dla Zerga.
Jeśli chodzi o makro i bazy, jest to ogromna, ogromna, ogromna przewaga. W zasadzie cała y, jedna strona mapy jest zajęta przez Zerga. Dopiero w tym momencie kvothe pracuje nad czwartą y, swoją bazą. Jest bardzo dużo mutalisków, jak, jak upgrade. Dwa dla ataku, jeden dla pancerza. E, także nie wygląda to najlepiej dla naszego Protossa. E, A P M, okej, dosyć wysokie. Oj, bardzo dobry timing. W tym momencie musi skancelować tą budowę niestety kvothe, ponieważ straci tego Nexusa za kilka chwil, ma zbyt mało jednostek, by się skutecznie bronić przeciwko temu. Cancel! Nie było cancela, czterysta minerałów poszło w plecy. Oracle w bardzo złym miejscu, bardzo szybko został zniszczony. W tym momencie te Void Ray i te kary jest ich trochę zbyt mało, jest tu zbyt, zbyt dużo zerga. Ale zobaczymy, wszystko jeszcze się może zdarzyć. Jak wyglądają upgrade? Jest zero zero zero, jeśli chodzi o upgrade dla powietrza, dla Protossa. To jest bardzo duża przewaga zerga w upgrade'ach. I w tym momencie jeszcze ten kanon tutaj atakuje część mutalisków. Nie wygląda to dobrze. Kariery są niszczone. Kvothe mówi G G, well played i tym oto sposobem przegrywa i wychodzi z gry. Okej. Um. Wow, naprawdę podobał mi się ten mecz. Skytoss, jak widzieliście, jest potężny, ale Zerg ma dużo narzędzi w swoim arsenale do radzenia sobie ze Skytossem. W szczególności koruptory są bardzo potężną jednostką latającą. E, mają dużo pancerza, czyli przeciwko em, karierom są dosyć dobre. E, no i mają zasięg większy niż Feniksy bez upgrade'ów, wobec czego są de facto kontrą na Feniksy. Jeśli wchodzą Feniksy z upgrade'em do zasięgu, mutaliski są już dużo mniej przydatne. Ale cóż, bardzo mi się podobał mecz. Dzięki, dzięki za nadesłanie go. Wydaje mi się, że to y, właśnie kvothe go podesłał, ale może to też był Moman. Szczerze mówiąc nie mam pojęcia, ale tak czy inaczej gratulacje dla obu graczy. Naprawdę bardzo fajny, bardzo dobry mecz. A Wam wszystkim, słuchacze drodzy, dziękuję za uwagę. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i cóż, do następnego casta.